Siemano! Czyli będziemy na krylak taki okinek.
Ja, tu jest gra z nimi, on, to jest gra Bądź Zmiażdżona, jakaś ściana.
Kon.
My już z nią trochę graliśmy, mamy miksturki, dobra.
Nie pijemy, no.
No i najpierw zaczniemy, o co tu chodzi, chodź. Mamy jakieś miksturki, dobra, mam. My sobie ją kupiliśmy, widzicie? Tu w tym rogu możecie zobaczyć pieniądze.
Tak, widzicie? Ja mam sto trzydzieści osiem.
Biegniemy! Prześcigam wszystkich. To są pieniądze.
Nie mogę włączyć.
O, biegnij. O. Pieniądze dostaję. Ale jest od kabinki. Ja chyba zdobędę właśnie.
Kremkalka to odpijam.
Dzisiaj mamy taki cel, żeby wziąć miksturkę za tysiąc.
Teraz idzie ściana.
Jest.
Nie ma ściany?
Wygrałam.
Ja nie mogę.
Ja chcę to. Fioletowe. Obby jakieś.
Ale to mega nudne.
Ja chcę to przejść.
No to.
Czemu jak tak dziwnie chodzę? Ksawery, jak widzicie, jest prosem w tą grę, prawda? Prawda, Ksawery?
Tylko ja nigdy nie grałem na komputerze.
No, on zawsze grał na telefonie, ale widzę...
Tosia, pomowę.
Co mam pomóc?
Bo bo ja nie dostaję piątków.
O, dobra, jest, jest taka sytuacja, że nie dostaje się pieniążków. Teraz wyjdziemy na chwilę z tej gry, no bo Ksawery nie dostaje pieniążków. No, jak Ksawery nie dostaje, to wychodzimy.
I to.
Dobra, Amitor znaczy. Robimy krzyżyk i włączamy na Nelę.
Ale
Nela, bo ja gram w tą grę. I teraz będziesz się ładować. Poczekaj. Ładować teraz się? Dobra, a ja przechodzę parkour.
jaka to klocna, jak na komputerze gram.
Ej, zobacz, ja prawie ten przeszłam. Przechodzisz ze mną?
Nie mogę, to na komputerze będzie
Ja właśnie uwielbiam na komputerze.
na mnie.
Na komputerze jest najlepiej.
Mogę inną grę.
Co?
Chyba.
To już Ksawery gramy.
One good.
Ale to my już gramy. Widzicie, ja już tu... Nie.
Kilka ja mną ją pięć.
Idziesz po parkour.
Jakie? Aha.
Co? Się zrespię na samym początku. Ale ta gra jest sam to? Impostor. A, sama będę to. Ja nie, ja sobie z- będę zdobywać pieniążki. No dobra. Okej, dobra. To Ksawery, powiedz coś.
No jakie mamy grać?
Zaczynamy grać, nie? Pieniążki. Dobra. Ksawery, pijesz miksturkę?
Tak.
Chyba najlepszą, co? Mów coś, mów coś tu.
Aha. Właśnie tak, Jareczko.
Głośniej, głośniej.
Idziemy teraz tu. Dostałem piątki.
No właśnie. Ksawery, ty już masz tysiąc. Nie chcesz sobie kupić najszybszej miksturki?
Tak? Mam tyle?
Prawie. Chcę, no? Chcesz?
Bo jakieś ile podpieram chwilkę.
No dobra, jeszcze chwilkę, o, to zbiera. Mów coś, mów coś.
I właśnie idziemy.
Zbieraj pieniążki.
Taka jak mega fajna.
Masz zbierać pieniążki mi.
Mhm.
Czy ja idę pod odwrotną stronę, czy się ogarnę. Zbieraj.
Łaka, klik, łaka. Kok kliknął.
I to byłam ja!
Tak.
Przeszłeś. I zobaczymy, jak ci teraz pójdzie, co?
Mhm. I kiedy ten majchlowa. Majchlowa.
Zmyślił też w to grał.
Tak.
No to takie...
Ale, ale dziwna, ohydna. Usta.
Jak ohydno, tak?
Usta. Dobra. Ksawery, ty się tobie nie zbiera pieniążki. Wyłączę ci.
Ja!
No. Bo ty nie umiesz włączyć jeszcze. Prawda?
Mhm.
Kupujesz tą miksturkę?
A ja też wyjątkowam trochę. Ja klikam.
Ja, nie, ja, ja, ja klikam na Nelę, na ciebie. Na mnie klikasz.
Tak.
Kliknij na mnie. No. Kliknij na mnie. Dobra, kliknij na mnie.
Ją klikam.
Możesz już kliknąć, okej.
Dobra.
Coś nie działa. Nie działa. Nie działa. Działa, powiedz. Chcę powiedz, że działa.
Działa.
Ty mów coś.
Działa, działa.
To czy...
Uciekamy! Jak
Czemu uciekasz? Z tego grasz jeszcze.
biła mnie.
No
Osia uciekała, likiejk. Nie wiem, kilo likiejkcie. Dlaczego ja uciekałem?
Kser, kupujesz sobie tą miksturkę, ona jest mega szybka.
Uciekała. Dziesiąt?
No.
Dobra.
A tysiąc. Kupujesz?
Mhm. A ja tylko mam teraz chyb.
Tylko ona jest szybka. A ile mi... A ile ja... A, sobie zbierałam, jak chcę też tą miksturkę.
Ja tak miekał na chybka.
Zobaczymy. Jesteś gotowy?
Mhm.
Okej, to próbujemy. <laughs> Ale wolno. Żartuję. Wow! Ale szybko, Ksawery!
I need a hug.
Tak.
Will you be my friend? I love you.
Chybka. Uuu. Tylko ja mam chybką.
Też ją. Ale ja też chcę zbierać tysiąc.
Ja mam teraz rybkę. Ty mak... Wow, ja patrzyłem i to kiepie i ty masz mniej niż ja.
Ale, a ile?
O!
Ja mam pieniążków dwieście siedemdziesiąt pięć.
Dziesięć?
No.
Mm, a ja mam jak?
dwieście.
I to na lenichel. Poszajcie na lenichelka, wow. A po niekkę. Niekkę lenichelka. Lenichelka.
A, jak to mo... Tak, możliwe, że
Jak to możliwe? Dobra, chyba będziemy kończyć.
będziemy już kończyć. To pa, dawajcie subskrypcję też na mój kanał.
I łapeczki do góry, pa!
Pa!
Ale nam się Amitor W!